Oto dziesięć sposobów, jak zarządzanie danymi na platformie trzy D Experience może pomóc zmodernizować proces rozwoju produktu. Każda transformacja cyfrowa musi być skoncentrowana wokół chmury. trzy D Experience to platforma oparta na chmurze, gotowa do użycia z minimalną konfiguracją, dostępna na dowolnym urządzeniu, co zapewnia natychmiastową produktywność dla Ciebie i Twojego zespołu. Brak serwerów do kupienia, brak zespołu I T do zarządzania. Po prostu bezpieczne jedno źródło prawdy do zarządzania danymi projektowymi, zadaniami, komunikacją i zmianami. Na rynku dostępnych jest wiele rozwiązań do przechowywania dokumentów w chmurze. Kluczowe jest posiadanie takiego, które jest świadome inżynierii, rozumiejącego odniesienia między rysunkami, częściami i złożeniami. Na platformie trzy D Experience zarządzanie dokumentacją jest zintegrowane z SOLIDWORKS. Gdy jesteś gotowy dodać swój projekt, wystarczy go zapisać. Możesz organizować dane w dowolny sposób i uzyskiwać do nich dostęp z dowolnej przeglądarki internetowej, tworząc numery części, opisy i podglądy dostępne dla całej Twojej firmy. Zrozumienie wpływu zmiany i uchwycenie rewizji może być nie lada wyzwaniem. Dla coraz większej liczby firm zwykła adnotacja rewizyjna na rysunku już nie wystarcza. Potrzebujesz dostępu do zaawansowanych funkcji typu gdzie używane, które pomagają podejmować decyzje dotyczące wpływu zmian. A gdy zmiana jest wymagana, masz pewność, że poprzednia rewizja może być odzyskana w każdej chwili. Jednym z aspektów rozwoju produktu, który nikomu się nie podoba, jest księgowość. Wyciąganie numerów części, wypełnianie bloków tytułowych, tworzenie P D F-ów, wszystko to zabiera dużo czasu. Potrzebujesz narzędzi, które automatyzują typowe działania, takie jak tworzenie numerów części, które są automatycznie dodawane do listy materiałów, oraz tworzenie standardowych dokumentów jak P D F-y. Wszystko po to, abyś mógł się skupić na tym, co kochasz. Innowacja. Dzięki platformie trzy D Experience każdy w firmie z odpowiednimi uprawnieniami może łatwo wyszukiwać, znajdować i korzystać z danych produktu. Łatwo jest zobaczyć status komponentów projektu, jak również kto jest ich właścicielem. Użytkownicy mogą bezpośrednio przyczyniać się do definicji produktu, aktualizując właściwości projektu, nawet jeśli nie mają SOLIDWORKS. Modernizacja procesu rozwoju produktu wymaga wyjścia poza e-maile i rozmowy telefoniczne. Potrzebujesz narzędzi, które pozwalają Tobie i Twojemu zespołowi być wspomnianym bezpośrednio przy modelu w pytaniu. Brak wątków e-mailowych, załączników czy straconej historii. Gdy rozmowa wymaga natychmiastowego działania, zintegrowany czat i udostępnianie ekranu przyspieszają otrzymywanie informacji zwrotnej dotyczącej projektu.
trzy D to narzędzie do wizualizacji i rozwijania produktów. Dlatego ma sens rozszerzenie korzyści z trzy D na wszystkich w organizacji. Cyfrowe oznaczanie w przeglądarce pozwala na bezpośrednie szkicowanie nowych pomysłów na modelu. Można dodawać adnotacje, aby jeszcze bardziej wyrazić intencje. A najlepsze jest to, że ostateczne oznakowanie jest dostępne bezpośrednio w SOLIDWORKS. Działanie i odpowiedzialność są ważnymi elementami każdego procesu projektowania produktu, a zadania są wygodnym sposobem na osiągnięcie obu tych celów. Przypisani wykonawcy, opisy i terminy mogą być uwzględnione w łatwym użyciu interfejsie. Status można łatwo śledzić za pomocą panelu, a materiały pomocnicze można łatwo przeciągać i upuścić na zadanie. Niezależnie od tego, czy jesteś w przeglądarce internetowej, czy w SOLIDWORKS, łatwo jest uzyskać dostęp do zadania i wykonać działanie. Czy to następny wielki pomysł, czy wyzwanie z terenu, które wymaga rozwiązania, posiadanie formalnej metody na zgłaszanie opinii przez każdego w firmie jest kluczowe. Issues są potężnym narzędziem do rejestrowania, ustalania priorytetów i przetwarzania przychodzących zleceń. Opinie można bezpośrednio powiązać z danymi modelu i zobrazować dla jasności za pomocą prostego przeciągania i upuszczania. Przyznajmy to, nie każdy pomysł jest dobry i nie każda prośba o zmianę jest wykonalna. Ale dla tych, które są, możemy przekształcić problemy bezpośrednio w działanie zmiany jednym kliknięciem. Można dodać osoby przypisane, dołączyć mające wpływ projekty i automatycznie wygenerować początkowe rewizje. A na końcu pełne śledzenie zgód wszystkich zaangażowanych. Z szybkim wdrożeniem, potężnymi narzędziami i elastycznością, której oczekujesz od chmury, platforma trzy D Experience jest kluczem do modernizacji procesu rozwoju produktu. Zapraszam do kontaktu z D P S Software.